No to jak już prezent odebrałem, mogę do domu jechać.
Jeszcze lepiej. Do samochodu, żeby pasował.
On pamięta dużo.
Dobra, nie trzeba siły.
Tegoroczny MercedesTrophy jest wyjątkowy. Oprócz tego, co zawsze charakteryzuje ten turniej, czyli to, że zwycięzcy trzech kategorii pojadą z nami do Stuttgartu na turniej międzynarodowy, gdzie będą się mierzyć ze zwycięzcami analogicznych turniejów prawie na całym świecie. To dodatkowo rozszerzyliśmy formułę tegorocznego spotkania o konkursy dla kobiet golfistek. Robimy to w ramach naszej nowej inicjatywy o nazwie She's Mercedes, w ramach której staramy się naszym klientkom, naszym potencjalnym klientkom, naszym pasjonatkom zaoferować spotkania, tego typu właśnie przeżycia czy konkursy, które będą przygotowane w sposób dopasowany do ich oczekiwań.
She is Mercedes. Jak rozumiem she, czyli ona. W związku z tym Mercedes jest najlepszym autem dla kobiety.
A dlaczego? Bo się dobrze prowadzi.
Tak jest.
Tylko MG.
It's all a game. It's okay to be afraid. Sometimes hard.
Do you think that the golf is a sport for women?
Of course.
Why?
I'm here.
Kobiecość w golfie polega na tym, że swing ma elementy z tańca.
Not the same without you around. You mean the world.
Myślę, że golf i Mercedes mają dużo wspólnego.
Super marka, golf, miła atmosfera, fajna zabawa, tak samo jak z Mercedesem.
The sun for me. It's a game and you're on top. Kiss and tell, take a
Pieczarki rosną tutaj. Dla jasności nie szukamy mojej.
Mamy ją.
Take a
To nieprawda, że golf jest nudny. Golf jest wspaniały i fascynujący.
Gdyby golf był nudny, to tyle milionów, setki milionów ludzi nie grałyby w golfa. No bo po co się nudzić takiej ilości ludzi? I chyba dlatego samego ludzie wybierają Mercedesa. Jest atrakcyjny, ciekawy, rozwojowy. Ciągle coś nowego z sobą niesie. Dziękuję.
Sugeruję się przy wybraniu samochodu tylko i wyłącznie kolorem, żeby nie był biały albo czarny.
Wielkością bagażnika, bo musi się zmieścić torba golfowa.
Nie zaszkodziłoby, gdyby był ładny, <laughs> gdyby był taki wpadający w oko.
W tym roku jeżdżę E-klasą, która jest granatowa z zewnątrz, a w środku taka jasna.
Ja sugeruję się kształtem.
Dobrze mówiłem, nie? Dobre, dobre było, no.
Mów, jak ładnie grałaś.
Ja ładnie?
No, oczywiście.
Starałam się.
Jak nie będzie trafiony, wycinać.
No czasami niestety strasznie się wkurzam na tego golfa.
Rzucam kijami.
Po złych uderzeniach przychodzą te dobre i je się zapamiętuje.
To jest jak orgazm.
Tak tutaj chip wyszedł i wszyscy koledzy mi gratulowali. I dlatego warto było przyjechać na ten turniej.
Najważniejsza to pokora, bo jak nie wyjdzie uderzenie, to trzeba zachowywać właśnie zimną krew, grać dalej, spokojnie i dążyć do celu. Mi dzisiaj to akurat nie wychodzi, ale na hole-in-one'a jakiegoś liczę.
Wczoraj troszkę więcej wiało.
No jest tak pół żartem, pół serio, że tak powiem.
Dzisiaj jest troszkę bardziej nerwowo może. <laughs> W golfie nie ma dwóch takich samych dni.
Początek wyglądał tragicznie, a obecnie wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Jest takie powiedzenie, że ktoś, kto chce mieć handicap poniżej 20, cierpi praca. Jeżeli chce mieć poniżej 12, to praca i dom.
Ja muszę być codziennie w pracy. I to <laughs> nie boli, że popołudniami. Także gramy głównie sobotę, niedzielę.
Ale birdie zrobiłem i to jest ważne. Birdie tu, czwarty dołek.
Czytam twoje, tak, Karol?
5, 5, 8.
Bez głosu pan nagrywa.
65 lat. I taki turniej jak Mercedesa to uwielbiam.
5, 6.
No, udało się wygrać i jestem z tego zadowolony, dobrze mi się grało. Także no to co mam więcej powiedzieć? No, jestem zadowolony w ogóle, no, fajne nagrody, dobra atmosfera, dobry turniej.
No pewnie, że wyzwanie. Z tyloma narodowościami różnymi grać na mistrzowskim polu w Stuttgarcie, presja duża, ale pokornie, spokojnie, jak wczoraj już mówiłem, i do przodu.